Cześć, nazywam się Mikołaj, jestem szefem Airbike'a po godzinach, królem rowerów. Dzisiaj mam dla Was taką zagadkę. Jak wyglądają rowery, które odpowiadają takiemu na przykład Tarmacowi SL6, który kosztował 19,5 patola, był na elektrycznej Ultegrze i na hamulcach tarczowych. Ważyło to 8 kg, w wersji na kołach karbonowych 7,5 kg. Jak dzisiaj wyglądają rowery szosowe, które moglibyśmy wziąć na tapetę? Tu z tyłu mamy tego tarmaka, możecie obejrzeć u nas na kanale. Tam będzie o nim więcej powiedziane. I tego Ridleya też możecie obejrzeć u nas na kanale, także tu nie będę się rozwodził. Linki do tych rowerów znajdziecie pod filmem. Dzisiaj na tapetę weźmiemy Emondę SL6 Rival Etap AXS 2022. Rower za 22 tysiące złotych. Najpierw może przejdźmy przez tą smutną procedurę zważenia, ile kosztuje dziś, ile waży dzisiaj taki rower za 22 tysiące z kategorii lekkich. Jak wiemy, Madonki Treka lubią sobie podjeść i ważyć tonę. Wiąże się to z tym, między innymi jak się kiedyś okazało, że fabryka potrafi przelakierowywać lakier na lakier te Madonki z jednego koloru na drugi. To nie wpływa korzystnie na ich wagę. Ta Emonda, zakładam, jest raz lakierowana, ale i tak waga pokazała 8,530. Tu śpieszę z wyjaśnieniem, że nie jest to absolutnie wina ramy, bo to nie rama w tym rowerze waży tak absurdalnie dużo. W tym rowerze waży na przykład ta stalowa 12-biegowa kaseta o dużej rozpiętości. Waży też ta korba Rivala. Tu na obronę pomiar mocy wrzucony w korbę robi robotę, aczkolwiek no na przykład pomiar InPika też robi robotę, a wagi praktycznie nie dodaje. Aluminiowa kierownica, aluminiowy mostek to też waży. Na otarcie łez zostaje nam system blender, czyli możliwość zamontowania tu w mostku centralnie uchwytu na pojedynczy, czyli tylko na licznik, albo na podwójny, czyli licznik i światełko. No ale przejdźmy do bardziej miłych rzeczy. Przyzwoita karbonowa rama, przyzwoity karbonowy widelec, ładnie wykończona tutaj główka przeniesiona z Madonki. Może jakiś dowcipny tekst tu się znajduje? Tu tylko go, go, go się znajduje, ale można tu ukryć jakiś inny dowcipny tekścik. Karbonowy maszt. Tutaj gdybyśmy mieli aluminiowy maszt, to ważyłoby jeszcze więcej. Mocnym punktem tego roweru jest siodło Aeolus Comp. To jest fajny element wyposażenia, bo na fittingu jest duża szansa, że nie będziemy musieli go wymieniać. Maszt oczywiście, jeżeli będzie za krótki, można wymienić na dłuższy, bo tutaj jest maszt 135 chyba, jeszcze jest 175, czyli jakoś tak 125, 175, trzeba by to sprawdzić w specyfikacji. Napęd Rival 2x12, z przodu średnia korba 48-35, z tyłu kaseta do też chyba 35, zaraz sobie zobaczymy. Tu przy okazji można posłuchać trochę, jak cyka nam tylne koło w tym rowerze. Kaseta największą zębatkę ma 36, czyli przełożenie najlżejsze jest nawet więcej niż 1 do 1, więc na tym przełożeniu na pewno będziemy się mogli powspinać. Zasilanie tego Rivala to standardowe baterie sramowskie odpinane od przerzutek. Takie same funkcjonują od początku, od powstania pierwszej grupy 11-biegowej Red Etap AXS. Koła na karbonowych obręczach Aeolus Elite 35 mm stożek. No to w miarę przyzwoite koła, nie za drogie, coś w klasie Dandy Horse'ów. Co prawda Dandy Horse'y mają lepsze piasty, już te standardowe Dandy Horse'a, a jeszcze dodatkowo możemy wybrać je na piastach 240, także byłoby to pewnie ciekawsze rozwiązanie. I w zasadzie tyle pokrótce o tym modelu. Jak cyka piasta słyszeliście, 22 tysiące ten rower kosztuje. No nie jest to mało. Dla porównania taki Ridley kosztuje 23,5. Też jest na karbonowej ramie, karbonowych kołach, karbonowa sztyca, ale już ma monokokową karbonową kierownicę zintegrowaną z mostkiem. Jest na elektrycznej Ultegrze, ale za to nie ma pomiaru mocy. Tyle o tym modelu. Emonda może się cały czas podobać, jeżeli komuś Trek się nie znudził. Tutaj akurat ten napis jest w miarę stonowany, nie zaczyna się przy suporcie, nie kończy na końcu główki, tylko zajmuje po prostu skośną rurę i w dodatku nie jest tak krzykliwy jak w wielu innych malowaniach. Także po wymianie tutaj tego systemu mostka i kierownicy na ten zintegrowany, gdzie to ładnie wygląda, jak tu w tym Ridleyu jest zintegrowane, myślę, że może to robić naprawdę dobre wrażenie i dobrą robotę. Też na pewno taka płaska kierownica lepiej będzie leżeć w ręku niż ta okrągła, która znajduje się fabrycznie w tej wersji. Dzięki za obejrzenie tego wideo. Już niebawem można się spodziewać na kanale wersji wyższej SL7. Tyle na dzisiaj. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach albo na rowerze. Hej!